Wiem, że lubicie takie testy, więc dzisiaj kolejny test i trochę inny elektryk, bo tym razem Ford Capri elektryczny, tak wygląda. Dzisiaj go dostałem do testów. Fajna maszyna, trzysta czterdzieści koni, napęd na wszystkie koła. To jest w ogóle ta najnowsza wersja właśnie Forda Capri na dwa tysiące dwudziesty piąty. W żółtym kolorze, bo ja zawsze dostaję te samochody od Forda ostatnio właśnie w żółtych kolorach. I teraz sytuacja wygląda w ten sposób. W tym momencie jest dziewiątego stycznia, minus dziewięć, ale zapowiadają, że jutro, jutro o godzinie szóstej, siódmej, ósmej będzie minus szesnaście. Więc zobaczymy, jak ten samochód sobie poradzi przy minus szesnastu. I teraz tak, jak zajrzę sobie do środka, do tego auta. Okej, to zobaczcie, jak tu wygląda sytuacja. On ma teraz sto procent akumulatora, naładowałem go do pełna. O, muszę złapać ostrość. Mamy sto procent akumulatora, zasięg pokazuje w tym momencie czterysta trzydzieści pięć kilometrów. Przebieg tutaj widzicie jest jedenaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć. O, tylko muszę złapać ostrość. Dobra, i teraz go nie włączam. Zostawię go w taki, w takim stanie, czyli sto procent akumulatora i sobie postoi całą noc i jutro go włączymy przy minus szesnastu. Na to pewnie czekacie. Proszę bardzo. Minus piętnaście. dziesiątego stycznia, dziewiąta rano, minus piętnaście. Prawdopodobnie już zimniej nie będzie tej zimy, więc przygotowałem dla Was test, o który prosiliście, czyli włączenie elektryka, nie mówię odpalenie, włączenie elektryka przy minus piętnastu i odjechanie. A w ogóle tak naprawdę dwa elektryki sobie odpalimy. Odpalimy sobie Futuri, który też stał w minus piętnastu i odpalimy sobie elektrycznego Forda Capri. Teraz jest zamarznięty. Wszystko jest ok, zgadza się, wszystko zamarzło, bo tam ostatnio mówiliście, że miałem takie odparowane szyby i że dlatego mi przy minus dziesięciu tak bez żadnych problemów odpalił ten mój delfinek. Więc teraz y, otwieramy sobie Capri. Ach, muszę chyba nacisnąć guzik jednak na pilocie, nie ten pilot, drugi pilot. Tu mam. Okej, otwarty. O, aż skrzypnęło tutaj. O, dobra. Dobra, mamy go. No nie, telefon mi wyleciał drugi z kieszeni. Ile ma? sto procent. sto procent przez całą noc. Tak go zostawiłem wczoraj, jak miał sto procent. Nic mu nie zmalało, <laughs> ani odrobinę. Naciskam hamulec, włączam drive. Ach, kurka, bo to jest akurat testowe auto Forda i tutaj, żeby go odblokować, to trzeba jakoś tam naciskać na tym. Tyk, tyk, tyk. I teraz? O, dokładnie. Jakieś zabezpieczenie, jakiś immobilizer tu włączyli. No ten mówi minus czternaście. Minus czternaście stopni na zewnątrz. Nic nie widzę, ale chcę wam pokazać, że on po prostu ruszy bez żadnego problemu. Wrzucam drive. Tam mam przede, przede mną samochód stoi. Yy, dobra, ruszę, skręcę od razu kierownicę w lewo. O! Nic nie widzę, więc jadę z taką widocznością. A, tam jest auto. Dobra, tu jest auto. Nie uderzyłem go. No i reverse. Cofam się z powrotem na swoje miejsce.
Kamerka tutaj pokazuje mi śnieg. Więc jak widzicie, minus piętnaście, żaden problem, żeby odpalić takiego elektryka w takiej temperaturze. Wyciągam kluczyki. Aha, zobaczymy sobie od razu jeszcze zużycie energii tutaj. Gdzie on tutaj pokazuje to zużycie? Muszę chyba drive włączyć. Dobra. A, nie wiem, co tutaj. Wybierz inny bieg. Park. Bo chcę zobaczyć, ile zużywa teraz energii. Wow, prawie siedem kilowatów, czyli siedem kilowatogodzin, żeby rozgrzać kabinę. No ale w środku jest minus piętnaście, <laughs> jest naprawdę lodowato. Potem nagram wam, też pokażę, jak już będzie, jakie będzie zużycie, gdy on się nagrzeje tutaj już do przyjemnych dwudziestu stopni. Ale jak widzicie, elektryk minus piętnaście, żaden problem, absolutnie.